Szpitalu pięknym, gdy brunet dotknął mnie za rękę, bo i byłem mu bardzo wdzięczny, wdzięczny bardzo.
No witam, witam, tu Jezus Chrystus.
Mów... Nie, kurwa.
Kurwa.
Nie trzeba tutaj pomocy medyka.
Przepraszam, przepraszam, nie wiedziałem.
Tutaj wystarczy pomoc boska.
Nie, to nikt mi w to nie uwierzy. Boże.
Z pastorem.
Z pastorem i duchem twoim. Amen.
Co kurwa? Kalucz.
Ty kurwa ćwoku pierdolony, w bagażniku jestem teraz i nie mogę nic zrobić. Muszę od nowa kurwa lecieć tu do chuja. Kolejkę będę stać kurwa znowu godzinę, tak jak na magazynie co miałem naprawić.
Oddałem go zakonowi, jestem teraz w zakonie. Jebać A O D. Jebać A O D, zrozumieliście? Tylko pastor i tylko Zakszot. Jebać Samira. Mam go dosyć, kurwa. Nie dawał pieniędzy, nie dzielił się sianem.
Dobra, bo kurwa jednak z motem.
Wszystko było dla niego, limitki, wszystko było dla niego, rozumiecie? Pierdolę to A O D.
Od dawna współpracujesz z Zakszotem?
Tu w Zakszocie jest. Ja od dzisiaj. Żebyście zrozumieli.
O!
Nienawidzę Samira.
To chyba fajnie.
Zdaję tą zachrystię, jest ze mną kuj, jest ze mną pastor i labo, który jest mega kotem, właśnie tak. I siedzę tu z Zakszotem i nie wiem, o co chodzi, ale walczę z G S K, G S K, G S K, nic nie warte, jebać Petera, Petera, to Parker, o, on się wymarze tak jak marker i się marzy na mnie, bo coś tam, ta, jadę sobie, mamy pełno pieniędzy.
Pierścienie. Czad, wiecie kto ma moje dwa pierścienie?
Jezus, wystarczy tydzień i...
Pierdolony Axel! Od tygodnia ma moje pierścienie, bo nikt nie poddaje medyków, nikt medyków nie przeszukuje, a szpital jest otwartym interiorem.
Tyle?
Axel, ten pajac, dzwoni do mnie codziennie ze zdjęciem i to nie jest losowe zdjęcie, to jest kurwa check-in, że on żyje. Axel trzyma moje dwa pierścienie.
Cały czas.
Axel i Butas, do mnie. Axel, to już czas.
Co ty, kurwa?
Axel, to już czas.
Ale ja miałem... Co?
Dwa pierścienie.
Co?
Ale o co chodzi?
No ja wiem, ale...
Potrzebuję waszych pierścieni.
Ale jak? Ale to Dia mówił, że ja mam nikomu nie dawać, oprócz niemu.
Tak, tak, Dia dzwonił do mnie. Dlatego musisz dać.
No to... To gdzie mój przelew na siedemset koła?
Kurwa, no dobra, to ja ci dam. Numer konta.
No Dia obiecał.
No jak Dia obiecał, to dobra, już potem zwindykuję od niego.
osiem trzy jeden osiem jeden.
Axel, numer konta.
A ja miałem inną obietnicę, ale...
A, dobra, to też, nie ma problemu, to obietnica spełniona. Na razie Zbieram tylko pierścienie i je przekazuję chłopowi, który będzie z nimi latał.
Dobra.
Czym?
O, ale panowie, jestem teraz kurwa jacked. Dobra, panowie, jakby mnie ktoś poddał albo coś, to napierdalacie go.
Jesteś?
Dobra.
Dobra, dobra.
Ja,
No problemu.
Axel.
To jest pan poniedziałek.
Panowie, jestem teraz taki jacked w pierścienie, że biorę helkę.
Cieszę się, że mogę siedzieć na streamkach z tak cudownym Super
Mam pięć, kuj da mi szósty i daję je Sanowi.
Coś z nami jedzie.
Chcesz fotkę może?
Jezu, zesrałem. Chłopie, ja mam takie zimne ręce. Jadę po helkę.
Mam siódme, tak? Ten najważniejszy aktualnie.
No wiesz, to można by tak powiedzieć.
Mhm.
Goni mnie policja.
Teraz... No to ten, to ucieknij, bo skoro tracisz pierścienie.
Zatrzymać Zatrzymać chcę.
Kurwa, Jake, pomóż mi z policją.
W zamian
Dobra, gdzie jesteś?
Stary Carzone.
Carzone, dobra, chwilkę. To biorę.
Ty, ja paliwa nie mam. Myślisz, że ich być szybki. Dobra, ktoś ich napierdala.
Tak, Sam jeden robi przypał na to auto i dlatego
Masz sześć pierścieni, mam siódmy pierścień, tak?
Ała.
Czy moje karpie są już złowione?
Jake, to jest jakiś giga przypał. Trzy radiole mnie gonią, a ja paliwa nie mam. Musisz dosłownie fast to kurwa zrobić.
Dobrze, że pierścieni nie mamy.
Ta bez kitu, nie?
Trudno.
Kasz.
O kurwa.
Celowo.
Nie, żebym coś widział, ale...
Kontroluj. Ty bez kitu, wybuchnąłem Kamil.
Mendoza, strzelaj! Do psów, do psów! Zaraz tu będą!
Co będzie?
Psy!
A czemu?
Pierdolone psy.
Co?
Gdzie to jest w ogóle? Ty, gdzie to jest winda?
Nie tam! Tu, w prawo!
Gdzie?
Tu, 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 tu.
Halo.
Ty, bo ja z Bagaja wyleciałem na autostradzie.
Tu, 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 tu.
Wiem, wiem.
Powiedziałem policji, czemu gonią, powiedzieli tak o.
Tu.
Ja pierdolę.
Tu. Idziesz? Tu.
Dacie radę na dach? Za chwilę Helka będzie.
Tak, tak, na, da, damy radę, na, damy radę.
Dobra, dobra, dobra.
Helka zaraz będzie na dachu. Zaraz będzie Helka na dachu i spierdalamy. Nie, Widzisz Mendoza i to jest to.
Dobra.
Jadę sobie normalnie z Carzona, nagle cztery seł za mną jadą i mówią, kurwa, zatrzymaj się, mnie pitują.
Tak, tak. No, no,
No to chyba się trzeba napierdolić w takim razie.
No, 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 ale to pastorowi, tak? Nieładnie, ja to jest stary, nie, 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 to ja nie, ja się
Tak.
Kurwa, mój kałach w sumie został, to mieliśmy go kałacha, nie?
Eee, Labo, mojego kałacha miałeś, gdzie go masz? Tak, tego z tłumikiem.
O, proszę bardzo. A pani to?
Co? Ja do towarzystwa.
Okej.
Kurwa, źle to zabrzmiało.
O nie, dobra, faktycznie.
No spoko, <laughs> może być. Ważne, żeby był pierścień, nie ma problemu. Mi wszystko pasuje, byleby pierścień był.
My mamy tu wino.
Ta, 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 ta. Ta, ta. A jak się pani nazywa? Pieprzone dzwonki.
Mendoza jest moim nowym przyjacielem. Dobra, muszę kończyć, bo mam, mam ważne spotkanie, podejść kasyno. Na kasynie management na samej górze. Witam panie pastorze, przyjacielu mój drogi i kurczaku.
Jake, bracie. To już nawet nie chodzi o przyjacielu, tu chodzi o brata. Bracie.
Braterstwo, super. To mi się podoba.
Bracie.
Czy można pomóc?
Chciałbym y, prosić cię o przekazanie pierścienia w ramach... Przepraszam, bo mi cały czas... W ramach y, dobrej wiary i w ramach tego, aby byśmy otrzymali od ciebie ostatni pierścień. Nie, to nie San.
Pierścień, tak? no, panie pastorze, się, że dostanę sto karpi oraz y,
San by mi dał tego na tym. mhm.
y, mamy gości podobno.
Umowę.
Jakich?
Gości?
Mhm.
Y, Jastrząb, idź sprawdź.
To labo.
Na ziemię, nie ruszacie się, S WAT! Wszyscy na ziemię, nie ruszacie się! Chowacie broń na ziemię! Wszyscy ręce w górze, nie ruszacie się!
na ziemię, do góry. Nikt się nie rusza.
Panowie,
Pan w czerwonej koszuli do mnie! Plecami do mnie podchodzisz.
Lewa, prawa.
Co jest, kurwa?
Plecami, plecami.
Kampa w kasynie?
plecami, Odwracasz się plecami, plecami się odwracasz.
Lewa, prawa.
Zakuwam cię, lewa, prawa.
Panowie, nakaz jest?
To jest prywatne miejsce.
To teren prywatny.
Prywatny pokój, także ja zapraszam do drzwi.
Teren prywatny.
Panowie nas rozkują i stąd wyjdą.
Przeszukam pana, gdzie znajdę pana dowód?
Yy, w kieszeni.
Wyciągam sobie dowód.
Dowód. Szukam dowodu. Dobra, wyciągam dowód.
Proszę mnie kurwa rozkuć.
To jest teren prywatny jak coś, nie?
To jest teren prywatny.
Zapraszam do drzwi wypierdalać, tak?
Pan się odwróci.
Szukam dowodu.
Pan mi nakaz najpierw pokaże.
Co jest? A odznaka na przykład jakaś?
Nakaz?
Wszystkiego się dowiecie.
Oznaka, nakaz, coś?
Dowodu
Spokojnie, wszystko na komendzie.
Aha.
Jakie komendzie?
Pan mi teraz nakaz przedstawi. Kto tutaj prowadzi?
Nie no, nakaz, kurwa, gdzie jest nakaz? Nie no.
Alex Andrews.
Nakaz mi pokaż, to się odwrócę.
Co tu robi policja?
Dowód wyciąga!
Wypierdalaj.
Nakaz mi pokaż!
Panie detektyw w białej tutaj garniaku, tutaj do mnie.
To prywatny teren!
Proszę mi na, najpierw pokazać nakaz, rozkuć tutaj moich gości oraz pracowników, a następnie do wyjścia i wypierdalać mi stąd. W trybie natychmiastowym.
Zakampili się na kasynie pieprzonym?
I już sobie nigdy nie zagra.
Ostro.
Tak, tak, to jest prywatny teren i prosilibyśmy jednak o zachowanie jakichś tutaj pozorów przynajmniej, że państwo działają.
Zapraszamy. Za nami.
Idziemy, wychodzimy.
Nie, Na terenie prywatnym.
To żegnam.
Żegnam.
Do widzenia, jak panowie wychodzą, to najpierw nas rozkują.
Wychodzimy.
Zapraszamy. Przodem, panowie.
Wychodzimy. Idziemy, panie Kuj.
Nigdzie nie wychodzę.
Wychodź!
Ja zostaję na terenie prywatnym.
Na terenie prywatnym.
Panie Knuckles.
Na spokojnie.
Zmarzłem w pojeździe. Oni też są tu wzięci, ja pierdzielę.
Mogę panom wysiąść, uwaga, główka nisko. I zapraszamy do przodu.
Kto to jest, że ma taki głos? Znajomy głos, ale...
Teren prywatny, chcą, żeby policja nigdy już nie mogła zagrać na kasynie.
Zapraszamy do przodu.
Aiden?
Ale jest pan z policji. Niestety.
Czyli nie można wyzywać go, okej.
Dobrze, dobrze robimy, Jake. Chaos w jednostce.
Dobrze, Jake.
Zaraz będą się buntować.
Będą się kłócić, się to pozabijają.
Spokojnie, jeden z osób, które nas związały, ten mój korump, także na spokojnie, nie? Pod kontrolą, panowie.
Dzień dobry. Panów y, Erwina oraz Kuja do przesłuchaniówki od razu, do jedynki.
Zapraszam pana Knucklesa.
Okej.
Zapraszam, panie Kuj.
Z psami nie gadam.
Dobra, Lincoln, ty będziesz dowodził tutaj celami, ja się zajmę przesłuchaniówką. Czy znacie tako, taką osobę jak
Pięć dni temu?
Powiedz, że przegrale z trzydzieści milionów dolarów w
Lucjan Wallenberg.
Oczywiście.
kasynie.
Oczywiście.
No zmarłą niestety osobę.
Zmarłą?
Tak, odprawialiśmy pogrzeb jego.
Tak.
Pan Lucjan nie żyje?
No i
Pan Lucjan nie żyje. No gdyby pan czytał Twittera, no został zabity.
Co się stało?
Miał pogrzeb, ogłaszałem się na Twitterze, że ostatnie pożegnanie.
Dokładnie, pomagałem przy pogrzebie.
Było wiele ludzi. A, kuj, to o to chodzi. Oczywiście, jak najbardziej.
O strzelaninę chodzi, robiło.
O strzelaninę chodzi. Podczas pogrzebu Julio Mendoza oraz Samir Abugajew oraz yy, jacyś ludzie Jaguary zaczęli strzelać bestialsko na pogrzebie naszym.
Używali broni automatycznej, chcę dodać.
Niestety postrzelili mnie, ale udało mi się uciec.
Kupię pierścienie, ale w momencie, kiedy...
Czyli chciał pastor kupić pierścień.
Tak, tak, tak.
Świetnie. Proszę kontynuować.
No, w zasadzie to, co pan mówi, to, że są jakieś zeznania, które są niekorzystne na moją, e, na moją sprawę, ale to, to są jakieś absurdalne zeznania. Że ja porwałem Lucjana, kiedy prawda jest taka, że Lucjan sam dobrowolnie przyjechał na hutę. Skoro, da, skoro mm, poinformował kogoś, że się obawia, według tych zeznań, przyjechać na hutę, to znaczy, że sam miał możliwość, bo gdybyśmy go porwali, no to nikt by się nigdy nie dowiedział, gdzie jedzie. Ja go po prostu zaprosiłem na wspólny napad. Jeżeli kogoś o tym poinformował, no to okej, ale ja mu krzywdy nie zrobiłem na hucie.
Dobrze. Na, krzyw... na, na hucie nie stała mu się żadna krzywda, oczywiście.
Tak.
To również e, jestem, przynajmniej z pastora strony jestem w stanie.
Na to na hucie, na hucie za to stała się mi krzywda. A ja strzałów nie oddałem w nikogo.
Okej. Okej. To kto pastorowi tą krzywdę wyrządził?
Skok!
Czy wie pastor, kto to był dokładnie?
Niestety nie wiem. Zostałem przetransportowany na szpital.
Nie wie. Pastorze, jak to się dzieje, że pastor napotyka na ciała?
Mhm.
Martwe ciała. I to w dość krótkim czasie od tego, kiedy one umier- od kiedy te osoby umierają.
Dzień dobry, szefie. Przepraszam, że przeszkadzam, ale tutaj pani Sonia przyszła. No.
Dzień dobry.
Dobra, jestem.
Panie...
Dobry.
Panie Aleksie, jak to się dzieje, że jest pan tam, gdzie każdy napad? A, no prawdopodobnie szuka pan przestępców. Ja szukam trupów, żeby ich potem pochować w moim zakonie.
Oczywiście, pastorze, rozumiem.
Z tego powodu, że adwokat przyszedł, mógłby pan Aleks tutaj przedstawić jakby sprawę?
Myślę, że... Oczywiście, tak najbardziej. Dzień dobry, pani Soniu.
Dzień dobry, panie Aleksie. Co się stało?
Pani Soniu, no, zarzuty są poważne dla panów. Na razie zatrzymani do wyjaśnienia. Nie są oni aresztowani, więc przesłuchujemy jedynie. Zarzuty to jest podejrzenie udziału w trzech morderstwach.
Mega lul.
Eee, obu panów z większym naciskiem na pana Erwina. Jeżeli chodzi o wyrok, to chyba pani, pani Soniu się doskonale domyśla, co, co w sądzie można.
Dlaczego? <laughs> Dlaczego większy jest na mnie? Pościgu. Ciągnie mnie do przestępstw. Taka już moja dusza. Więc jeżeli jest jakieś morderstwo, słyszę strzały, udaję się na nie, żeby zobaczyć, co się stało. A gdy widzę trupa, upewniam się, że jego dusza trafi w zaświaty.
Czyli słyszał pan strzały w tych przypadkach?
No, zależy w którym. W przypadku Anfera słyszałem aaaa, bo spadł.
Mówię o wszystkich trzech.
W przypadku francuski słyszałem zapach kebaba, a raczej czułem.
Pastorze, to są naprawdę cenne zeznania, które z pewnością wykorzystamy. Oczywiście rozumiem, że pastor chce pozostać anonimowy w swoich zeznaniach.
Chcę pozostać anonimowy, ale mam jeszcze jedną ciekawostkę.
Słucham.
Był pan wczoraj na mieście?
Wczoraj mieliśmy...
Przypomnę panu, może to zbliżę.
W sobotę. Słucham.
Sytuacja na lotnisku. Było bardzo dużo policji. Przyjechaliśmy my z porwanym Mendozą I wymieniliśmy się z A O D na Vasqueza. Wie pan dlaczego? Ponieważ Vasquez został porwany. Vasquez został porwany.
Dlaczego?
Prawdopodobnie podejrzewali go, że wie jakieś informacje odnośnie pierścienia. Dlatego postanowiliśmy wziąć Mendozę. Nie porwaliśmy go. Wie pan, skąd mieliśmy Mendozę? Był postrzelony jeszcze na pogrzebie.
Skąd?
Hejka.
Stwierdziliśmy, że skoro oni mają Vasqueza, my weźmiemy Mendozę i do, dokonamy wymiany, aby krew już się nie lała. Wymieniliśmy się Mendoza za Vasqueza i zaczęliśmy uciekać policji. I zgubiliśmy ich.
Chwilą na temat porwania. To zostanie na razie zawieszone w związku z prowadzonym śledztwem, więc nie zostanie pastor dzisiaj za to skazany. Ale zostanie na pastora, zostanie złożony wniosek do Departamentu Sprawiedliwości w celu kontrolowania pastora obecności w mieście. Chodzi dokładnie o to, żeby pastor nie opuszczał Los Santos i okolicznych miejscowości.
G P S na nodze? Oczywiście.
Dobrze, pastorze. I dodatkowo w tym wniosku, który złożymy dzisiaj do Departamentu Sprawiedliwości, będzie warunek, że na telefon musi pastor się zgłosić na komendę w celu złożenia zeznań.
Oczywiście.
Czy pastor przystaje na, takie, na taką umowę?
Oczywiście.
Czy możemy ją teraz spisać i pastor mi to podpisze?
Oczywiście.
Świetnie, pójdę po dokument. Jak najbardziej.
Czat, to jest takie oro. Jeszcze telefon bym poprosił może, jak już wyjdziemy.
Tak, tak, przy wyjściu wszystko zwrócę.
Czat, to jest takie oro, że on wie, że to ja, ale nie ma na mnie dowodów. I teraz może mieć na mnie dowody, bo ja się mogę przyznać, ale musiałby sprzedać swojego świadka. Dla mnie w dwie strony. Albo będę uniewinniony i nara, albo będę musiał mieć rozprawę, ale przynajmniej sześćdziesiąt pójdzie do piachu.
Nie pozostaje mi nic, jak tylko przeprosić za najście, nie? Ale myślę, że dobrze, że to wszystko wyjaśniliśmy. Przynajmniej pastor będzie spał spokojnie.
Nie. No tak, Sadek. Dobra. Gamba? <laughs> Nie no nie. Bez gamby, spokojnie. Dobra. To było tutaj. Tu i tu, tak, mamy. Bez kitu. A teraz wchodzę na górę, a tam słod, zatrzymaj się. Kurde. Oj, to tutaj. Dobra. Jezu, prejgę, czat, prejgę. O wielki Jake'u.
Witam, pastorze.
Witam.
Witam po raz kolejny. Dobra, opuśćcie broń.
Dzień dobry.
On może.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. No sytuacja jest bardzo patowa. Udam, że nie podejrzewam cię o to, że to była zasadzka.
Mhm.
Powiedziałeś, że kasyno jest czyste, osta- wynajem fur.
Zasadzka? Nie. Lodzik już był.
Tak, lodzik już w ogóle wpłacony, tak, zapomnieliśmy o tym.
Ale to błahostka.
T dwadzieścia na tydzień, Ferrari na tydzień.
Nie, nie, Ferrari nie.
Ferrari nie. No to T dwadzieścia na tydzień.
Jak sytuacja?
Terroryzują mnie. Macie kuja?
No nie wyciągnęli go jeszcze z więzienia chyba.
Jak kurwa to jest możliwe? Zadzwońcie dzwonkiem na komendę i niech ich pośpieszą.
Dobra, jedziemy.
Yy, no.
To może jeszcze G T R.
Dobra, zróbmy tak, że T dwadzieścia na tydzień i R osiem na tydzień. Czad na tydzień to jest bez, bez znaczenia. I tak odzyskamy. Whatever. Hmm?
I te body, i te body, bo w tego się zmieścić, R osiem jest za bardzo.
Mam se radę. Jeszcze i się zmieszczę.
Czyli i tak będziecie mieli B M W na stałe.
Mhm.
Pracę w Burger Shocie też. I jakieś fury na wynajem. T dwadzieścia już jest przyklepana, to ja jeszcze proponuję R osiem na tydzień.
Dwa tygodnie.
Tak, jak będzie przyklepiemy, tak będzie dwa tygodnie, bo będzie fajnie.
R osiem. T dwadzieścia może na tydzień, R osiem dwa tygodnie, praca w Burger Shocie, Lodzik już był i M.
Lodzik był, czyli tak.
Dobra, dziesięć dni, dziesięć dni. R osiem dziesięć dni. dziesięć.
No i dziesięć dni, no i mamy deala.
No i mamy deala, czyli...
Czyli R osiem, T dwadzieścia na dziesięć dni.
B M... R O, tak. T dwadzieścia na tydzień, R osiem na dziesięć.
na stałe. Nie, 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 dwa auta.
No dobra, może być na dziesięć, whatever.
No.
Czyli B M W przyklepujemy na zawsze, T dwadzieścia na dziesięć dni i R osiem na dziesięć dni.
Na dziesięć
I Burger Shot. I praca w B S-ie, tak.
No nie, nie no, po tawernę
Tak?
Zmiana planów.
Nie ma zmiany planów.
Nie, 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 nie. Auta nie będą pod wynajem.
Co to znaczy?
Czyli dwa samochody chcemy, B M W M cztery oraz Draftera.
Draftera?
Tak, Drafter osiem F.
A my mamy taki?
Yy, David go ma tak.
Yy, no to możemy, tylko to już musimy w takim razie jutro, bo Davidka dzisiaj nie ma.
A Davidka nie ma.
Mhm. Znaczy no od biedy, bo i tak jest dwudziesta trzecia. Możemy zrobić tak, że ja dam dzisiaj w zastaw wam B M W, yy, a jutro po prostu spotkamy się wieczorem i przyklepujemy pierścień.
To tak możemy zrobić. I super.
Dobra, dobra. No to...
Jednego karpia, tak dla zachęty.
Dobra, Ludzi, jesteście
Dobra, wyłowię.
No
takie kozaki.
Dobra, to spotkaj... spotkajmy się przy doju za trzy...